Migają mi plamki. O, plamek moc, wszędzie widzę dzień i noc. Ciapek, plamek, centek moc. Czy jaśnie? W kropkach dom, pościel, koc. Można się nieźle zląc. Co za los, nawet są i w W C.
Roger, nie zdążysz się spakować, zobaczysz.
E, zdążę, zdążę, śpiewająco.
No, ale grająco to już nie. Przeprowadzka jest z samego rana. To nasza plantacja Dalmacja. Na, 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 na.
Plamek moc wokół nas, cały dom ospę ma, wzdłuż i wszerz, w poprzek też, całe dnie. Co rano zdaje mi się, że ciągle jeszcze mocno śpię. Zamiast ścian dokoła mnie tysiąc sto i jeszcze dwie. Wszędzie moc, plameczek moc!
To nasza plantacja Dalmacja.
Kropek moc!
Powiedzmy żegnajcie złym dniom.
Nakrapiana jest pościel i koc!
Dobrobyt niech to już, bo plantacja Dalmacja to
Wokół nas nasz dom ospę ma, bo plantacja Dalmacja to...
plantacja
Plantacja Dalmacja, nasz dom!
Och, Roger.
Tak.
Reksio Rynkowski Red Hot, czyli piesek psiuba duży, gotowy na taki mocny zestaw, ale najpierw Bobik Marley i ja.
Cha-cha, cha-wa-wa, big ears, little dog, cha-cha,
Czyż to nie wspaniałe?
big heart, a little boy, that little dog go a park today. Yeah, little walk, take him right away. Him got a smile, got to be and play. Chihuahua dog always know the way. Cha-cha, cha-wa-wa, big eyes, little
Będziesz to nucił do znudzenia.
cha-wa-wa, big heart, lot of style. I remember, pass me a piece.